Siemano widzowie, w nowym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na gospodarstwie po dziadku i ja już dzwoniłem do niego właśnie, kiedy będzie i w kolejnym odcinku będzie. Także możecie napisać hashtag będzie, ja wam przypnę serduszko tego komentarza. No i co, mój dom stoi aktualnie tutaj, musiałem go tutaj przeparkować, bo dzisiaj dosyć istotna akcja, znowu wybór, jeden, dwa. Tak to będzie wyglądało dzisiaj, tylko dwie rzeczy będziecie mieli do wyboru, którą postawimy, bo powiem wam szczerze, że nie wiem. Maszyny, jak widzicie, są poustawiane, zboża sobie eleganckie rosną, także jest pięknie. Belki mi się nie zawaliły, jak przestawiałem ten budynek, to już tak mówię wam live'owo. Jakiś tam delikatny odstępik jest, ale jest to dopasowane już no na pewno lepiej, a nie jest taka luka, e, którą można było sobie na spokojnie przejść. Płot jest dorobiony też dosyć fajnie. Są elementy, które na pewno na złom trzeba będzie powywozić. Na live'ie też porobiłem, tutaj powiem wam, że stosunkowo dużo e, porządków. Czy właśnie Zetora sobie zaparkowałem, drzwi możemy zamknąć, czy kombajn. No i tutaj też mam naszykowany opryskiwacz, żeby ruszać, dalej pryskać. I jest w końcu tur z tych nowości. A i lecimy widzowie po sto sześćdziesiąt tysięcy widzów, także jak jeszcze nie subskrybujesz, to no klikaj tam na dole, żeby ta, wiesz, no to było to, było to jakby nie patrzeć. Pięknie, z tym turem widzowie wybieraliśmy to na live'ie. Live też może był w środę, kolejny. To już pewnie tutaj więcej rzeczy było ogarniętych i wygląda to kozacko. No powiem wam, że robota tym idzie, no też jeździliśmy troszeczkę w środeczku, jak się siedzi, no, no to piękna sprawa, tu nie ma co za dużo e, tak naprawdę opowiadać, jeżeli chodzi o wysokość tego tura. Tak to wygląda, to jest tur szesnaście. Aha, bo ja mogę ruszać tym, dobra. O. Wszystko działa, jeżeli chodzi o wysokość podnoszenia, no to na pewno do ładowania belek jako tako to będziemy wykorzystywać, no musimy to wykorzystywać. Ale nie ma jakiegoś takiego wysokiego podnoszenia. Pisaliście, żeby wziąć ten drugi, tylko ten drugi też był droższy i nie za ładnie pasował. I dlatego po prostu z tego zrezygnowałem. Bramy udało się już nam ogarnąć. Ta brama, powiem wam, że towarzyszy tej drodze głównej bardzo, ale to bardzo blisko. Czy to dobry pomysł? No od razu wyjeżdżasz na drogę, także jako tako yy, pomysł jest dobry. Tujeczki ogarnięte perfekcyjnie. No i doszliśmy do wniosku na live'ie i też widziałem właśnie komentarze, że dwie bramy to jest... No po prostu musi to tak wyglądać, że jak będzie jedna brama, to będzie to dziadowsko wygl- wyglądać. E, one są takiej samej szerokości, wjazdy są po prostu no też takiej samej szerokości, jak się pewnie domyślacie. Możemy sobie otworzyć. Obie się otwierają w tym kierunku. Tą mogłem zrobić nawet i dotąd, bo na drogę by się teoretycznie nie otwierała. Ale zrobiliśmy już obie w tym samym kieruneczku, no bo tą jakbyśmy zrobili tutaj, to ona by się otwierała, powiedzmy sobie, gdzieś nawet do połowy drogi. Troszeczkę, troszeczkę by to widzowie było za dużo. No i dobra, w dzisiejszym filmie też pierwsze odpalanie po zimie tego oto Ursusa, bo ja nie wiem, czy on odpali. Oczywiście nie szesnastka, tylko tak naprawdę Co to mi wyskoczyło? Tylko tak naprawdę trzydziestka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, widzowie, też pisaliście, żebym coś nią porobił na odcinku. Dlatego właśnie to robię. No. Pójdzie. Dobra, widzowie, udało się. Czyli trzydziestka, jak widzicie, po zimie idealnie sobie tutaj radzi w tych warunkach. No ale też jest ciepło na dworze, no bo mamy tak naprawdę pierwszy maj. No, powiem wam tak. Styczeń, luty. Znaczy, no, w lutym gdzieś się zima skończyła, także marzec, kwiecień. Nie było odpalany ten ciągnik. W ogóle w zimie też my nim nic za bardzo nie robiliśmy. No a z racji tego, że dzisiaj taki obowiązek, zadanie na małym kawałeczku pola, no to w końcu uda nam się coś tym porobić, bo powiem wam, że nie widzę, nie widzę tego, jak po prostu to by <laughs> miało być, no, gdzieś wykorzystywany ten ciągnik, bo nie ma za bardzo gdzie możliwości wykorzystywać go. On tutaj do żadnej maszyny za bardzo nie pasuje. Jedynie co to możemy sobie, no nie wiem, nawet teraz do tej kosiarki co mamy, no to trawy nawet za bardzo nie pokosimy. Jakichś zadań łąkowych też nie porobimy. Do sprzedaży, no to znowu przyczepy mamy duże. Jedynie co to akcja ziemniaki mu będzie służyć. Dobra. Okablowanie, czy tutaj coś jest wymagane, czy tutaj nie jest nic wymagane. Podnosimy sobie sadzareczkę. No chyba nic nie jest wymagane. Ja sobie otworzę od razu tą bramę. Ja muszę lecieć, widzowie, tak czy jak na tamtą stronę, bo ja mam kartofle wszystkie przygotowane do sadzenia właśnie mm, po drugiej stronie gospodarstwa. Dlatego pasowałoby to wszystko pouzupełniać. Weźmiemy sobie od razu wiaderko, żeby czymś to ładować. Bo szuflą nie będę tego robił. Wiaderkiem się łatwiej nabiera i po prostu więcej tego też idzie. Napełnimy sobie to wszystko. Aha. Patrzcie. My, teraz działa. Jakbym chciałem pokazać, że nie działa. No niezłe jaja, ale to i tak spadnie, bo to powinno wlecieć do środka, tak jak ja chciałem to zrobić normalnie. Oczywiście to nie wyszło tak jak powinno wyjść, ale się trzyma jak na razie. Takie wiaderko mógłbym jeszcze wziąć, bo nie wiem, czy będę musiał wracać, czy też nie będę musiał wracać, żeby po prostu doładować to. No i tu mam worki, jeszcze tam mam worki, także ja sobie to uzupełnię. I widzowie, widzimy się, jak już będę wyruszał na pole. A tych ziemniaków jeszcze trochę jest, także jest tutaj odpowiednia liczba tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o napełnienie, mamy dwieście czterdzieści. E, czy ja uważam, że to wystarczy? Powiem wam, że nie wiem. Naprawdę jest mi ciężko cokolwiek teraz stwierdzić z tym wszystkim. E, no bo dwieście czterdzieści, powiem wam, że na taki długi kawałek to wszystko będzie zależało chyba od tego, z jaką prędkością to będzie nam ubywało.
Ja będę jeździł z prędkością troszeczkę szybszą, najpewniej niż można sadzić, no bo jeszcze wybór tego domu. To jest najważniejszy element tak naprawdę dzisiejszego odcinka. On gdzieś będzie koło dziesiątej minutki, tak mi się wydaje. Jeszcze chciałem zrobić opryski, ale opryski zrobimy pewnie w kolejnym odcinku, żeby pokazać dziadkowi właśnie, jak to będzie wyglądało. Może on to tam delikatnie już widział, bo ja mu zdjęcia podsyłam, bo on siedził u tego drugiego gościa, no bo tu nie ma jak na razie mieszkać. Yy, I mówił, że jedzie do wypożyczalni, żeby wygrać wyścig. Do wypożyczalni, widzowie, czyli będzie coś... No nie wiem, pewnie jakąś zajebistą furę zobaczycie w kolejnym odcinku, tak mi się wydaje, no bo do wypożyczalni nie pojedzie, żeby wziąć, nie wiem, jakiegoś grata starego albo jakiś samochód taki, co każdy może sobie kupić. Tylko jak już wypożyczy pewnie na jeden dzień, ło, jakby to rozbił, to by była całkiem tragedia. Dobra, ja sobie włączę tutaj trójeczkę, żeby się nie męczyć. Pole mamy stosunkowo daleko, widzowie, także ja też was nie będę e, zamęczał jazdą tam, no bo to najprawdopodobniej długo zejdzie, a jeszcze szczególnie, że ten ciągnik jedzie no dwadzieścia cztery na godzinę, także tu też żadnej rewelacji nie ma. Tutaj też na live'ie popryskaliśmy te kawałeczki, kurczę, te dalsze byliśmy i jeszcze ten po prawej stronie opryskaliśmy. I powiem wam, że opryskiwacz bardzo dobrze działa, mimo że ten wałek coś tam nie za bardzo się podczepia, to kablowanie całe się nie podczepia, ale to jest wina nie opryskiwacza, tylko to jest wina troszeczkę Deutz-Fahra. Akurat z tym opryskiwaczem, bo inne rzeczy się podczepiają, a znowu do innych ciągników ten opryskiwacz też się podczepia, także albo one nie współgrają ze sobą te dwa mody, albo nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale po prostu coś, coś jest zbagowane delikatnie. Jesteśmy coraz bliżej i powiem wam, że zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądała w ogóle robota tym wszystkim. W tamtym roku wszystko było sprawne, ja nawet tej sadzarki powiem wam, że nie sprawdzałem. Ale sadzarka jak sadzarka, raczej tutaj nie powinno być problemów. trzydziestka jest zatankowana, także paliwa nam nie zbraknie. Będziemy mogli jeździć w to i we w te. Wszystko, wszystko jak na razie jest sprawne. Może nie będzie żadnych dzisiaj problemów. Znowu tutaj dajemy ziemniaki, mimo że tutaj wcześniej był rzepak, także ten płodozmian mimo wszystko jest zachowany cały czas. Dobra, zajedźmy sobie w tą stronę. I powiem wam, że znowu dużo najprawdopodobniej ziemniaków nam wyjdzie w tym roku, bo z takiego, mimo że to jest nieduży kawałek, to ziemniaków wychodzi dosyć sporo. Jak to się uruchamia? Czy to trzeba B klikać? O, to się da rozłożyć ją nawet. Aha, dobra, patrzcie, wszystko kręci. Wszystko działa. No i tyle. Tak, tak jak mówię, no nie musimy nawet B klikać, to powinno działać. I mam nadzieję, że tutaj nie będzie problemów, tak jak w co niektórych sadzarkach. Powiem wam tak, dziwnie to wygląda. Yy... Dlaczego to się sadzi od razu z liściami takimi, jak to by było już zebrane?
Śmieszna trochę sprawa, naprawdę śmieszna. Jak to ubywa? Oho, chyba to nie starczy, widzowie. Trzeba będzie wracać na gospodarstwo i trzeba będzie po prostu napełniać to, bo to, no ja już widzę, że to nie starczy. I raczej to pole szybko ogarniemy. No bo ja tych dojazdów na gospodarstwo nie będę pokazywał, bo po pierwsze taki dojazd na gospodarstwo w to i z powrotem i załadowanie. Czas odcinkowy to byśmy, nie wiem, cztery dojazdy zrobili i można odcinek kończyć, bo dwadzieścia minut już byśmy mieli nagrane. E, tak plus minus jakby patrzeć. Kurde, też widzicie, mimo że jadę normalnie, to to się na ukos gdzieś tam wszystko sadzi, jeżeli chodzi o te rzędy. Później kopanie też jest przewalone. Ta mapa ma taki fajny klimat, a jednak te pola, widzisz, są zrobione na ukos i tu jest główna problematyka tej mapy. A też już fajną rzecz, kurde, na live'y przygotowałem, widzowie, jeżeli chodzi o gospodarstwo, czyli nie ja przygotowałem, tylko pobrałem z internetu gospodarstwo od kanałów, które gdzieś tam się zajmują i rogatki. No i ten live już zresztą pewnie widzieliście, bo to środa, czwartek był, bo jeszcze muszę przygotować jedną rzecz na jutrzejszego live'a. Odcinek jeszcze dzisiaj muszę dwa nagrać przynajmniej i będę miał już wtorkowy spokój. No i do końca tygodnia też już będę miał spokój, jeżeli chodzi o odcinki na obu kanałach. Także to już by było bardzo, ale to bardzo optymalne, jakby się to udało. Bo ho, pięćdziesiąt siedem, widzowie. To my nawet w tamtą stronę nie zdążymy dojechać i już nie będziemy mieli tego. Tutaj trzeba liczyć. No w takim tempie to powiem wam, że trzeba liczyć parę podjazdów na gospodarstwo. Trzeba było wziąć po prostu w jakiegoś big baga te ziemniaki wsadzić albo coś w tym stylu. Wziąć Deutz-Fahra i przywieźć po prostu big baga z ziemniakami. To by było chyba najbardziej rozsądne niż taka jazda. Bo ja i po pierwsze paliwa więcej stracę. Chociaż no taki big bag by też starczył na wszystko. W ogóle można by było też teoretycznie wziąć tutaj przyczepę jakoś podpiąć. Tylko kurde, czy to jest zaczep tutaj jakiś zrobiony? No gdzież, nie ma tutaj nawet zaczepu, także bez zaczepu tu przyczepy na pewno byśmy nie podczepili. No to i znowu na ukos to wszystko. Dobra, ale dojedziemy, opróżnimy, pojedziemy, to akurat wybierzemy wtedy dom, jaki będziemy stawiać. Bo kurde, na live wybieraliśmy, widzowie, ten domek. Domów do farminga jest bardzo dużo, tylko większość domów nie spełnia wymagań, ze względu na to, że się nie mieszczą. Można by było wiatę burzyć, no ale znowu problem jest taki, że jak zburzymy wiatę, no to ten dom i tak będzie wystawać, tak jak jest wjazd właśnie tam, gdzie B M K to utrzymamy. Kolejny problem jest taki, że czasami te domy są tak duże, że wystają na przykład na całe podwórko, gdzie byśmy całkowicie zlikwidowali sobie po prostu przejazd przez gospodarstwo, to też raczej za mądre nie jest. No, trzeba jakoś to dobrze zaplanować, ale mam dwa domy, które, widzowie, możemy postawić. Jeden taki w stylu bardziej nowszym, ale drugi znowu w takim stylu starszym i idealnie by się wpasował pod ten płot i pod ten wystrój tego pierwszego gospodarstwa, czyli tego pierwszego placu. No bo ten drugi placyk już robimy w takim stylu troszeczkę nawet nowszym, no bo te budynki już murowane, nie wszystko drewniane. Także zobaczycie, jak to będzie wyglądać zaraz.
Ile jest? Jeszcze sześć procent, czyli półtora pola robimy, znaczy w sumie półtora przejazdu. No ale też tutaj jeszcze w to i z powrotem, to nie, wcale tak się nie namęczymy. Pojadę jeszcze raz uzupełnię i wezmę worek albo coś takiego i nam powinno to na spokojnie wystarczyć. Także widzowie, widzimy się, jak to już będzie napełnione. No i widzimy się z powrotem gdzieś tam na polu, bo to zanim ja obrócę, to wyjdzie z ponad pięć minut na pewno, bo jednak do tego gospodarstwa trochę drogi mamy. A skoro jesteśmy na gospodarstwie, to pokażę wam teraz te dwa domy. Dobra, budowa, domy rolnika. I teraz tak, no jak widzicie, domów jest sporo. Na przykład chciałbym sobie pobudować taki dom nowoczesny. Po pierwsze to ani nie wygląda, ani nie pasuje, także jest lipa. Ten widziałem, tylko że znowu ten tu by się zmieścił, tylko że on klimatu nie ma takiego starszego. Także to też odpada. Ten nawet fajnie by tutaj współgrał z tym gospodarstwem, ale jest znowu wysoki, jeżeli chodzi o wygląd taki z drogi i to też tak nie za ładnie wygląda. Mamy ten domek, który tutaj by spoko nawet pasował, czyli dom numer, widzowie, jeden, który może tutaj być, bo on wygląda nawet, no może ta czerwona cegła nie, nie pasuje jakoś rewelacyjnie, ale dom numer jeden spoko, pasowałby. Dom numer dwa, ja jestem bardzo zwolennikiem tego domu. A nawet bardzo, bardzo. Tak oby stał. No ja wam nie jestem w stanie za bardzo tutaj zobrazować tego, jak to by wyglądało, ale on pasuje klimatycznie, jak ja to stawiałem, to widzowie zdjęcia i wszystko, no miniaturki przy tym domu, jest po prostu coś pięknego. Także to jest opcja numer dwa. Pamiętajcie widzowie, żeby jak najwięcej dwójek było. No i opcja numer trzy, która też może być na tym gospodarstwie, to jest znowu taki domek murowany z czerwonej cegły. Na pewno bardziej pasuje niż ten. Także powiem wam tak, dwójeczka, trójeczka jak najbardziej. Tutaj by się nadawała, ale trójka to jest taki klimat tego domu, że to jest po prostu, o to, ta dwójka to jest taki klimat tego domu, w tą stronę balkonik, w, do drogi. Tu idealnie to wszystko by pasowało. Ja wam tego nie będę stawiał, bo ja sobie zepsuję cały teren, ale taki projekcik można by było zrobić. Oświetlenie, no wszystko, no po prostu no ten dom numer dwa jest idealny. Jeszcze do tego płotu, który wybraliście i do tej czerwonej bramy. Perfekcyjnie by to wyglądało. Także jak już widzowie napisaliście numerek, jaki byście chcieli, czyli jeden, dwa albo trzy, bo ja zapomniałem, że te domy były trzy, które się nadają, a nie na przykład dwa, tak jak wam mówiłem. No to lecimy dalej e, sadzić sobie kartofle. I powiem wam tak, ten dom dwójeczka, no po prostu no, to ładnie, ładnie by to wyglądało, bo ta tekstura tego domu jest bardzo ładna. Znowu tej tekstury dwójki, no to to nie jest takie jakieś nie wiadomo jak nowoczesne, ale ta czerwień nie za bardzo później współgra z budynkami, które mam na gospodarstwie, czyli stodoła, budynek po naszej prawej, jak się wjeżdża na gospodarstwo, czy nawet wiata. Ten dom by fajnie pasował, na przykład jedyneczka do budynków No pokroju takiego właśnie murowanego, jakiejś coś bieli, jakiejś szarości, no to wtedy jak najbardziej spoko. A trójka znowu nie jest cała czerwona, tylko ma tą czerwoną taką strukturę cegły, no ale na górze ma szarą znowu cegłę, taką nawet pod biel podchodzącą. I też to by mogło spoko wyglądać, tylko to jest jednopiętrowy. No a znowu dwójeczka ma teksturę jeszcze całkiem inną, która się zgrywa idealnie do tego płotu, idealnie się zgrywa do tujek, idealnie się no po prostu <laughs> zgrywa na miniaturkach. No i powiem wam, że jest dwupiętrowe, także też więcej miejsca by było. No fajna sprawa, to, to też budowa tego wszystkiego, no to wiadomo, że to nie będzie jeden odcinek, żeby coś takiego postawić, a też patrząc na nowsze domy, powiem wam, że ja mam chyba wszystkie domy, które są w ogóle wydane do Farminga dwudziestki dwójki. Miałem pomysł, żeby jeszcze poszukać domów z dziewiętnastki i po prostu to też wsadzić, poprzez Giansa to poustawiać i też by dom się nadawał. Może coś takiego posprawdzam. I jeżeli na przykład by coś jeszcze bardziej pasowało, to może damy coś z dziewiętnastki. No ale wiesz, tam jest prawie dwieście stron modyfikacji, jeżeli chodzi o budynki do dziewiętnastki. To też przeglądanie tego wszystkiego jest bardzo monotonne, a nie wiem, czy coś lepszego znajdziemy. I powiem wam taką ciekawostkę, że do tych domów, które wam pokazywałem, tak czy siak wejść się nie da. No ale znowu, jak ja postawię sobie za pomocą Giansa dom z dziewiętnastki, nawet do którego da się wejść, no to do niego i tak się nie będzie dało wejść, ze względu na to, że drzwi się nie będą otwierały, tylko te drzwi wszystkie trzeba później przerabiać, albo najlepiej w ogóle dom przerobić, żeby się do go dało stawiać do właśnie dwudziestki dwójki. I też ta jakość tekstur w dziewiętnastce nie ma tego para coś tam, czyli tego takiego jakby naprawdę ta cegła istniała. Także te modele są gorsze do dziewiętnastki i nie wiem właśnie, czy po prostu jak już nagrywamy dwudziestkę dwójkę, no brać coś takiego, co jest po prostu do gry, czy jednak brać coś z dziewiętnastki, tak jak są na przykład stodoła na gospodarstwie z dziewiętnastki. Wszystkie te budynki z przodu z gospodarstwa są, widzowie, z dziewiętnastki wzięte, tylko drzwi są dorobione, żeby po prostu się otwierały, no a tak to budynki są, mm, tak jak widzieliście, no, no są, są jakie są, no po prostu. Są wstawione nawet bez zmiany żadnej liczby ani niczego, nie da się ich kupić w sklepie, bo tak to ja nie umiem przerabiać tych modów. Ale po prostu da się jako zwykły obiekt, bez żadnych animacji, postawić go gdzieś tam na podwórku i z tego budować sobie gospodarstwo. Także to też jest jakiś tam plusik, no nie? Dobra, osiemnaście procent, zajedziemy nawet troszeczkę dalej niż ostatnio z tego co widzę. I zostanie nam jeszcze taki malutki kawałeczek, ale to i tak będę musiał wrócić. No nawet bardzo wąski i bardzo mały kawałek. No ale ziemniaki mamy już mimo wszystko zasadzone i napiszcie mi w komentarzu, co to się właśnie dzieje, że... No bo zazwyczaj tekstura to powinna wyglądać y, takiego czegoś. No tak samo, tylko właśnie bez tych liści, no nie? Te liście to nie powinny w ogóle tutaj mieć miejsca.
Te liście to wyglądają, jakby tutaj już te łęciny całe były poucinane i one sobie tutaj leżały, a tutaj nie robiliśmy czegoś takiego. Dobra, ja muszę, widzowie, znowu jechać. Ogólnie ciągnik się ubrudził. Nie wiem, dziwne jest to brudzenie w farmingu. Patrzcie, na przykład koła są idealnie czyste, a na przykład kierownica jest cała w błocie. To brudzenie to też powinien ktoś robić dokładnie. Tak samo drzwi są idealnie czyste, a na przykład błotniki i szyby są już mega brudne. Jesteśmy z powrotem, także zajeżdżamy sobie znowu od tej strony i zostało nam no już malutki, bardzo malutki kawałeczek. Pasowałoby ten ciągnik jeszcze umyć. I też właśnie nie wiem, tam i tak żaden dom chyba nie miał opcji garażowej, także garażu nam nie dostarczy. No to już taki skrawek zostaje. Z tych ziemniaków też pewnie sporo zarobimy. Powiem wam, że ten biznes ziemniaczany na kolejny rok jakby dać na jakimś większym kawałeczku. To pole to w ogóle ono jest, bo jest. Tak jak mamy te dwa malutkie kawałki, one nie są za bardzo opłacalne, żeby je trzymać, no ale lepiej mieć niż po prostu gdzieś tam sprzedać zaraz. Jeżeli byśmy kupili na kolejny rok jakiś większy kawałek pola, taki powiedzmy, żeby na hektarze powiedzmy dać sobie te ziemniaki, bo buraków chyba nie będziemy robić jak na razie. Chyba że jakiś Neptun fajny by wyszedł do farminga dwudziestki dwójki, to można by było ziemniaki iść, żeby to po polsku robić tą kampanię. No a tu na hektarze znowu trzeba by było maszyny zmieniać, jakąś sadzarkę większą. Nie wiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o mody, bo na pewno takich nowoczesnych rzeczy nie będziemy pchali na tą serię, bo to po pierwsze są duże koszta, no po drugie nie będzie to fajnie pasować do polskiego gospodarstwa. Ale właśnie jakąś taką, nie wiem, chociaż czterometrową e, sadzarkę ogarnąć, żeby na tą serię mieć. Już nie tą e, kopaczkę, po prostu tą zwykłą, taką dwurzędówkę, tylko dać sobie też jakąś taką, no nie wiem, ze zbiornikiem najlepiej, żeby tego później z ziemi nie zbierać, tych ziemniaków, to też by było dobre. No i można, można coś wtedy celować, jak najbardziej można wtedy coś celować właśnie w ziemniaki na większym kawałku, bo tutaj jeszcze w tym roku, no to oczywiście na jesień będziemy to kopać e, sposobem tym starodawnym i będziemy to wiaderkiem zbierać z ziemi, bo innej opcji, widzowie, nie mamy. Dobra, złóżmy. Aha, składanie, rozkładanie to w ogóle polega tylko i wyłącznie na tym, że to idzie sobie do góry. Ile paliwa zużyliśmy? No trochę poszło. Jak na taką jazdę w tą i z powrotem, mimo, chyba dwa razy byłem na gospodarstwie. No jeszcze w tą stronę oczywiście przyjechać, no i teraz powrót. To nie poszło aż tak całkowicie źle, bezawaryjnie dzisiaj odcinek, także też powiem wam, że jestem zadowolony. Tylko kurde, ten brud mi przeszkadza, ja nie wiem, czy te inne ciągniki też, siedzenie też takie brudne, wszystko takie brudne. A w ogóle te, te drzwi to tylko mają szyby ubrudzone, no nie? A tak to jest idealna tekstura, koła czyściutkie. To powinno Powinno to całkowicie inaczej wyglądać, że na przykład koła powinny być brudne, a maska powinna być czysta. No też my nie robiliśmy, widzowie, w jakimś błocie, żeby to wszystko było nie wiadomo jak uwalone, tylko to powi-, no nie wiem, to jest źle po prostu ogarnięte. Tak samo lustereczka idealnie czysta, a dach kabiny jest ubłocony. To brudzenie to jest, powiem wam, że porażka, jeżeli chodzi o co niektóre mody. Tak samo sadzarka, ten, ta biel jest idealnie czysta, ta czerwień jest czysta. No płozy są tylko, powiem wam, że troszeczkę zabrudzone, ale to też jest taki brud dziwny. Nie jest to taki naturalny brud. No i co, ja powiem wam tak, dwadzieścia minut odcinka ponad, na sto procent jest. Także ja wracam na gospodarstwo, bo tak czy siak już dzisiaj oprysków nie zaczniemy, bo parę pól zostało, także ja sobie to skończę w następnym odcinku, czyli bodajże we wtorek albo w środę będziecie mieli ten odcinek, to sobie skończymy już opryski całkowite. No i zostaje nam temat budowy domu i zostaje nam temat tak naprawdę jeszcze tych wyścigów, zostaje nam temat później żniw. A żniwa będą ogromne, ale ja zaplanowałem na żniwa coś fajnego. Nie kupimy nowoczesnego kombajnu, ale żeby wykosić te wszystkie pola na dwa kombajny, myślę, że coś uda się zorganizować. Nara.